Dzięki przejęciu przez miasto na początku lipca bielawskiego zbiornika Sudety od kilku dni mieszkańcy mogą już bez żadnych przeszkód korzystać z plaży oraz kąpieli wodnych na terenie ośrodka wypoczynkowego.
Plaża jest otwarta od soboty osiemnastego lipca dla mieszkańców. Także zapraszam od godziny dziesiątej do osiemnastej również do korzystania właśnie z akwenu zbiornika Sudety. W tych, w tych godzinach tutaj czekają na Państwa różnego rodzaju atrakcje. Jest plaża piaszczysta przygotowana siłami O S I R-u, pracowników Urzędu Miasta, jak również pracowników O H P i bezrobotnych, którzy pomagali również przy zagospodarowaniu tej plaży. Jest boisko do siatkówki, jest sklepik, który oferuje różnego rodzaju produkty gastronomiczne, jak również są ratownicy, którzy zabezpieczają, pilnują bezpieczeństwa plażowiczów. Podkreślam, że obowiązuje zakaz kąpieli poza oczywiście wyznaczonym kąpieliskiem. Woda jest czysta, przebadana przez sanepid, spełniamy wszystkie wymagane przez prawo normy, także można w bezpieczny, komfortowy sposób z tej, z tej plaży korzystać.
Pomimo ostatniego incydentu z ratownikami Ośrodka Sportu i Rekreacji, nadal będą oni czuwać nad bezpieczeństwem wszystkich wypoczywających nad wodą.
Był pewien incydent rzeczywiście w sobotę. Jeden z naszych ratowników został zaatakowany przez nietrzeźwego plażowicza. Podjęliśmy kroki w związku z tym, aby przeciwdziałać tego rodzaju zagrożeniom. No ja oczywiście apeluję do wszystkich o kulturalne zachowanie, o nienadużywanie alkoholu na naszej plaży i oczywiście spędzanie wolnego czasu w taki sposób, aby nie przeszkadzać innym. Myślę, że tutaj możemy apelować raczej do zdrowego rozsądku plażowiczów i tak naprawdę no, trudno, trudno nakładać specjalne kary i karać w inny sposób niż tylko apelować. Ja również to chciałbym za pośrednictwem tej telewizji zrobić.
W najbliższym czasie przygotowane zostanie nowe zagospodarowanie terenu, tak aby już w nowym sezonie letnim obiekt zmienił swoje oblicze na bardziej przyjazne.
W tym roku, jak Państwo wiedzą, jest sytuacja specyficzna, ponieważ plażę zorganizowaliśmy w siedem dni naprawdę wielkim nakładem pracy wielu osób, za co chciałbym wszystkim bardzo podziękować. Ale jakie będą plany związane z tą plażą, tak naprawdę już muszą zdecydować inne osoby. Mam nadzieję, że będzie kompleksowy projekt na zagospodarowanie zbiornika Sudety. Też nie chcieliśmy inwestować ogromnych pieniędzy w tym roku akurat w tą plażę, bo nie wiadomo, czy będzie się na przykład w przyszłym roku znajdowała w tym miejscu, ale myślę, że mieszkańcy mogą być zadowoleni z tego, co w tej chwili mamy i myślę, że mogą w naprawdę komfortowych warunkach wypoczywać i spędzać wolny czas. Mam nadzieję, że będzie kompleksowy plan zagospodarowania zbiornika stworzony i również będzie uwzględniony tutaj w tym projekcie basen, czy możliwość korzystania z basenu. Chociaż oczywiście w momencie, kiedy został zakupiony zbiornik Sudety, no opcje zostały znacznie poszerzone i, i być może, i być może to również będzie wzięte pod uwagę.
Plaża na ośrodku wypoczynkowym Sudety czynna jest codziennie w godzinach od dziesiątej do osiemnastej, aż do końca sierpnia. Gorąco zapraszamy.